Ciamajdy w lidze Redboxu, no chciałbym widzieć takie, więcej takich ciamajd, powiedziałbym. Fajny styl, dobry mecz, no ale twarze, patrzę też po waszym składzie, to nie jesteście ani ciamajdami, ani nowicjuszami, ani osobami, które pierwszy raz spotykają się na boisku.
No tak, trzynaście lat przerwy w lidze Redbox, całkiem nieźle. Nie spodziewaliśmy się, że tak dobrze nam pójdzie. No zobaczymy, jak kolejne mecze pójdą. <clears throat> Nie oceniajmy wszystkiego po pierwszym meczu.
Ciamajdy mają historię bardzo długą i zawsze się nazywały Ciamajdy?
W dwa tysiące trzecim roku nazywaliśmy się K S Ciamajdy, w tej chwili K S Ciamajdy Reaktywacja. Z tego składu pierwszego zostało sześć osób, resztę musieliśmy dokoptować sobie nowych. Przez trzynaście lat była przerwa. Graliśmy dwa sezony, zajęliśmy drugie miejsce. Także
Spotkanie to omawiające założenia było jakieś teoretyczne, czy mieliście praktyczne sprawdzian, czy to jest wasze pierwsze spotkanie po latach?
Nie, no oczywiście spotkaliśmy się na, na, <laughs> przy szybkim piwie. Porozmawialiśmy, doszliśmy do, do porozumienia, że, że ruszamy, że chcemy się, chcemy pobiegać, chcemy pograć. E, reszta zespołu jak najbardziej wyraziła na to chęci. Spotkaliśmy się parę razy, pograliśmy.
Czy to już było to, czy jeszcze nie?
nie, zdecydowanie to nie. Myślimy, że z meczu na mecz będzie coraz lepiej, może to pogoda będzie trochę cieplej, będzie nam się lepiej biegać.
Dużo indywidualności, trzeba to poskładać, czy wszystko jest już ułożone i wiecie, jak macie grać?
No, ułożone na pewno nie jest. No, jednak trzynaście lat przerwy e, to dużo, także no, zapomnieliśmy, jak, jak, jak się gra razem, natomiast e, myślę, że kwestia czasu. Mamy bardzo dużo doświadczonych zawodników, gdzie e, kiedyś grali w, w fajnych zespołach, e, także myślę, że kwestia czasu i zgrania.
Co was łączy? No piłka wiadomo, to zawsze można powiedzieć, bo przecież to widać, ale jesteście z jednego pnia jakiego? Jak to można nazwać?
Nie, <laughs> nie, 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 nie.
Przyjacielskiego?
Jesteśmy, każdy jest kompletnie innej jakby parafii.
Z innej dzielnicy.
No można tak powiedzieć. Także nie, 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 nie łączy nas przyjaźń, nie łączą nas jakieś tam stosunki rodzinne. Po prostu skrzyknęliśmy się w dwa tysiące trzecim roku i tak samo skrzyknęliśmy się w tej chwili.
Zaczynacie delikatnie, czym spoglądacie, jak gra ekstra, Ekstraliga i no, z waszym poziomem, doświadczeniem możecie tam zajść?
Poczekamy, zobaczymy. Myślę, że na tą chwilę chcemy, chcemy się pobawić, chcemy się ograć, chcemy zająć jakieś fajne miejsce tutaj w trzeciej lidze. No, czas pokaże.
Czas pokaże.
Zdecydowanie tak.